W Polsce każdego dnia tę diagnozę słyszy ponad pięćdziesiąt osób. I każdego dnia ponad trzydziestu z nas z tego powodu umiera. Nie w wypadkach, nie na zawał, na raka jelita grubego, nowotwór, który rozwija się po cichu czasem dziesięć piętnaście lat. Najpierw lekki ból brzucha, potem krew w stolcu, utrata masy ciała, ale wtedy może być już za późno, bo aż siedem na dziesięć przypadków wykrywanych jest zbyt późno, kiedy choroba jest już w zaawansowanym stadium. I właśnie dlatego ten film powstał, bo to nowotwór, któremu można zapobiec. W tym filmie zobaczysz, kto jest w grupie ryzyka i co według badań może realnie zmniejszyć ryzyko raka jelita grubego. Najwięcej przypadków raka jelita grubego diagnozuje się po pięćdziesiątym roku życia, jednak coraz częściej chorują także osoby młodsze w wieku dwudziestu do czterdziestu lat. Obecnie jedna na pięć diagnoz stawiana jest przed pięćdziesiątym rokiem życia. Dlatego ten materiał jest dla każdego, niezależnie od wieku. Kto jest w grupie ryzyka? Ryzyko raka jelita grubego nie zawsze wynika z genów. Często sami sobie codziennie podnosimy, nieświadomie. Kto jest szczególnie narażony? Osoby z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego lub chorobą Leśniowskiego Crohna. Szczególnie przy długim, wieloletnim przebiegu przewlekły stan zapalny to dla komórek idealne warunki do mutacji. Osoby z nadwagą i otyłością, zwłaszcza gdy tłuszcz gromadzi się w okolicy brzucha. Tkanka tłuszczowa to nie tylko magazyn kalorii, to aktywna fabryka hormonów i cytokin prozapalnych. Ci, którzy mało się ruszają. Brak ruchu równa się spowolniona perystaltyka, dłuższy kontakt błony śluzowej z czynnikami rakotwórczymi w jelicie. Palacze i osoby regularnie pijące alkohol. Obie te substancje wiązano z wyraźnym podwyższonym ryzykiem raka jelita grubego, potwierdzonym w wielu metaanalizach. Osoby na diecie ubogiej w błonnik, a bogatej w żywność przetworzoną. Szczególnie przetworzone mięso, gotowe dania, fast foody i słodkie napoje. Dieta tego typu sprzyja przewlekłemu stanowi zapalnemu w jelitach i osłabia ich naturalną barierę ochronną. Osoby po pięćdziesiątym roku życia, bo wiek to jeden z ważniejszych czynników, ale jak już wiesz, to nie znaczy, że młodsi są bezpieczni. Wiemy już, kto jest najbardziej narażony, co oczywiście nie znaczy, że inni nie są i należy o tym pamiętać. Teraz czas na drugą stronę medalu, co według badań może realnie to ryzyko obniżyć. Zaczynamy od jednego z najbardziej niedocenianych. Polifenole z jabłek. Polska jest jednym z największych producentów jabłek w Europie. A mimo to mało kto wie, że jedzenie ich codziennie może mieć realny wpływ na zdrowie jelit.
Badania epidemiologiczne pokazały, że osoby jedzące więcej niż jedno jabłko dziennie miały nawet o pięćdziesiąt procent niższe ryzyko zachorowania na raka jelita grubego w porównaniu do osób, które nie jadły ich wcale. I to nie tylko dzięki błonnikowi. Jabłko zawiera flawonoidy, takie jak kwercetyna, florentyna, florydzyna, które hamują namnażanie komórek nowotworowych, reaktywują geny supresorowe odpowiedzialne za wyłączanie zmian nowotworowych i działają przeciwzapalnie, chroniąc ścianę jelita przed mikrouszkodzeniami. Są też czynniki mniej znane, o których prawie nikt nie mówi, a które w badaniach wykazały potencjał chemoprewencyjny. Chemoprewencyjny, czyli zapobiegający przekształcaniu się zdrowych komórek w komórki rakowe, zwłaszcza u osób z przewlekłymi chorobami jelit. Jednym z takich związków jest U D K A, kwas ursodeoksycholowy. Brzmi jak nazwa z laboratorium? To związek, który naturalnie występuje w organizmie jako część kwasów żółciowych. Ale jego działanie ochronne w jelicie grubym od lat bada się w kontekście nowotworów, zwłaszcza u pacjentów z przewlekłymi stanami zapalnymi jelit. U D K A wykazuje działanie przeciwzapalne, przeciwutleniające i cytoprotekcyjne, czyli chroniące komórki przed uszkodzeniem i stresem komórkowym. W badaniach wykazano, że może zmniejszać stres retikulum endoplazmatycznego, czyli wewnętrznej fabryki białek w komórce. Jego przeciążenie prowadzi do błędów i uszkodzeń. Zapobiegać transformacji komórek w kierunku nowotworowym oraz łagodzić stan zapalny nabłonka jelita, co ma kluczowe znaczenie u osób z chorobą Leśniowskiego Crohna i wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego. W wieloletnim badaniu kohortowym z Tajwanu obejmującym ponad dwadzieścia jeden tysięcy pacjentów stosujących U D K A wykazano, że ryzyko raka jelita grubego było około czterdzieści procent niższe w grupie użytkowników w porównaniu do nieużytkowników. W Polsce U D K A jest dostępny wyłącznie na receptę. To lek stosowany między innymi w chorobach wątroby i dróg żółciowych. Na rynku jednak dostępny jest tutka, czyli właśnie U D K A, kwas urodeoksycholowy połączony z aminokwasem tauryną i można go legalnie kupić bez recepty. To suplement diety, który wykazuje podobne działanie ochronne w komórkach, jednak nie został przebadany klinicznie w profilaktyce raka jelita grubego u ludzi. W badaniach na myszach i komórkach jelita tutka zmniejszał stan zapalny i stres komórkowy, Hamował aktywację szlaków zapalnych jak N F oraz ograniczał rozwój zmian przednowotworowych w jelicie. Wapń to nie tylko budulec kości, jego działanie ochronne wobec jelita grubego zostało potwierdzone w największych badaniach populacyjnych. W badaniu opublikowanym w Nature w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, które objęło ponad pięćset czterdzieści tysięcy kobiet obserwowanych przez, uwaga, szesnaście lat. Wykazano, że każde dodatkowe trzysta miligramów wapnia dziennie wiązało się z prawie dwudziestoprocentowym niższym ryzykiem rozwoju raka jelita grubego. Efekt był wyraźny niezależnie od źródła wapnia, zarówno na diecie mleczno-nabiałowej, jak i roślinnej. Jak działa wapń? Wiąże w jelicie kwasy żółciowe i tłuszcze, które mogą działać rakotwórczo, hamuje nadmierne namnażanie się komórek nabłonka, wspiera naturalny mechanizm wygaszania uszkodzonych komórek, zanim zdążą się przekształcić w nowotwór. Witamina D. Skoro mówimy o wapniu, to nie możemy pominąć jego najważniejszego sojusznika, bo wapń nie zadziała, jeśli organizm ma niedobór witaminy D. To trochę jak spróbować budować dom bez cementu. Możesz mieć cegły, czyli wapń, ale nie będą się trzymać bez spoiwa. Witamina D nie tylko zwiększa wchłanianie wapnia w jelitach, to w zasadzie hormon steroidowy, który oddziałuje na setki genów i reguluje procesy kluczowe dla zdrowia jelit. Tłumi przewlekły stan zapalny, wspiera naturalną odporność przeciwnowotworową, hamuje niekontrolowany podział komórek, pobudza apoptozę, czyli samobójstwo uszkodzonych komórek, zanim zmienią się w nowotworowe. Szacuje się, że witamina D wpływa na działanie ponad pięciuset różnych genów w naszym ciele. To dlatego jej niedobór może osłabiać naturalną obronę jelit na wielu poziomach metabolicznym, zapalnym i genetycznym. W metaanalizie dwudziestu ośmiu badań z dwa tysiące dwudziestego piątego roku opublikowanym w czasopiśmie Nutrients przeanalizowano dane z tysięcy uczestników, porównując osoby z najwyższym i najniższym poziomem witaminy D we krwi. Wynik: osoby z najwyższym poziomem witaminy D miały o trzydzieści dziewięć procent niższe ryzyko raka jelita grubego w porównaniu do tych z najniższym poziomem. To jedno z najnowszych dostępnych potwierdzeń, że witamina D odgrywa realną rolę ochronną przed rozwojem nowotworów jelita grubego. Tymochinon to główny związek czynny zawarty w oleju z nasion czarnuszki. W badaniach in vitro i na zwierzętach wykazywał wielokierunkowe działanie przeciwnowotworowe. Między innymi hamował wzrost komórek raka jelita grubego, redukował poziom cytokin zapalnych w jelitach, jak T N F A i L sześć, wspierał apoptozę, programowaną śmierć uszkodzonych komórek i modulował aktywność genów odpowiedzialnych za rozwój nowotworów. Co ważne, jego działanie nie ograniczało się do komórek. W badaniach na modelach zwierzęcych zauważono zmniejszenie liczby i rozmiaru zmian przednowotworowych w jelicie grubym. W badaniu z dwa tysiące trzynastego roku na myszach z predyspozycją do raka jelita podawanie tymochinonu doprowadziło do redukcji liczby guzów o ponad sześćdziesiąt procent. Kolejne badanie na innym modelu wykazało, że podawanie tymochinonu zahamowało rozwój guza o sześćdziesiąt dwa procent, a zastosowanie zaawansowanej formuły nanokapsułki lipidowe zwiększyło tę redukcję do osiemdziesięciu trzech procent w porównaniu do kontrolnej grupy. Sport, redukcja masy, błonniki, nieprzetworzona dieta. Pora na tę część stylu życia, która działa kompleksowo, nie tylko na jelita, ale na cały organizm. Bo tak jak brak ruchu, nadwaga i przetworzona dieta zwiększają ryzyko raka jelita grubego, co mówiłem na początku, tak regularna aktywność, zdrowe jedzenie i błonnik mogą to ryzyko realnie obniżyć. Metaanaliza pięćdziesięciu dwóch badań potwierdza, osoby o najwyższej aktywności fizycznej miały aż o pięćdziesiąt procent niższe ryzyko raka jelita grubego niż te prowadzące siedzący tryb życia. Utrata masy ciała, prosty sposób na mniej stanów zapalnych. Idąc dalej tym tropem, nadmiar tkanki tłuszczowej, szczególnie w brzuchu, to nie tylko kwestia estetyczna, to prawdziwa fabryka hormonów i cytokin zapalnych, które sprzyjają mutacjom komórek jelita i rozwojowi raka. Według najnowszej metaanalizy sześćdziesięciu sześciu badań z dwa tysiące dwudziestego piątego roku dotyczącej związku masy ciała z rakiem jelita grubego, osoby z nadwagą miały ryzyko wyższe o dwadzieścia pięć procent, a z otyłością aż o pięćdziesiąt siedem procent w porównaniu z osobami o prawidłowej masie. To znaczy utrzymanie zdrowej wagi lub redukcja kilogramów mają realny wpływ na zmniejszenie ryzyka raka jelita grubego. Błonnik i dieta nieprzetworzona. Ruch i zdrowa waga to ważne filary, ale jelita potrzebują też codziennego wsparcia od środka. I właśnie tu kluczową rolę odgrywają błonnik i nieprzetworzona dieta, coś co trafia do jelit każdego dnia i działa tam jak naturalna ochrona. Dlaczego to działa? Błonnik przyspiesza pasaż treści jelitowej, skracając kontakt błony śluzowej z substancjami rakotwórczymi. Jest też pożywką dla dobrych bakterii, które produkują kwas masłowy, związek o działaniu przeciwzapalnym, odżywiającym komórki nabłonka jelita. Dodatkowo wspiera różnorodność mikrobioty i wzmacnia barierę jelitową, naturalną linią obrony. A co to znaczy dieta nieprzetworzona? To sposób odżywiania oparty na pełnowartościowych, naturalnych produktach. Mówiąc krótko, z jak najkrótszym składem. Bez chemicznych dodatków, konserwantów, nadmiaru cukru i tłuszczów trans. Rak jelita grubego nie pojawia się z dnia na dzień. To proces, który często zaczyna się po cichu od stanu zapalnego, błędów w podziałach komórkowych, zaburzeń w mikroflorze czy przewlekłej ekspozycji na szkodliwe składniki diety. Ale właśnie dlatego można działać wcześniej, tylko prostymi, realnymi decyzjami, które, jak pokazują badania, potrafią zmniejszyć ryzyko tego nowotworu nawet o kilkadziesiąt procent. Daj proszę znać w komentarzu, czy sam kiedyś badałeś się pod kątem raka jelita grubego, a może stosujesz coś profilaktycznie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tych tematach, oglądaj nasze kolejne filmy i podziel się tym materiałem z bliskimi. Razem możemy dbać o zdrowie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Uczmy się, jak żyć zdrowo i świadomie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odwiedź naszą stronę internetową, link w opisie. U nas zawsze znajdziesz proste i smaczne przepisy keto. Sprawdź nasze gotowe jadłospisy oraz bloga, który odpowie na wiele Twoich pytań. Cześć!